Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.
Witam wszystkich słuchaczy Radia Widzew. Pozdrawiam serdecznie ze skromnej Saskiej Kępy. Michał Pol, trzymajcie się.
Sponsorem audycji jest firma Supersports.pl, oferująca profesjonalny sprzęt fitness marki Tiguar oraz TRX. www.supersports.pl.
Rozgrzewka.
Witamy serdecznie, 12 już 16, także mamy minimalne opóźnienie, ale jesteśmy. Magazyn Rozgrzewka, Marcin Guzewicz oraz Maciek Winczewski. Witam cię serdecznie, Maćku.
Dzień dobry, cześć Marcin, cześć wszystkim.
Tak jak wspomniałem, witam cię. Co? Przed nami kolejne spotkanie, czwarta kolejka pierwszej ligi. Wczoraj jedno spotkanie, dzisiaj gra Widzew, ta nasza drużyna. Bardzo szybko. Derby już minęły, trzeba się było szybko pozbierać i dzisiaj mamy troszeczkę słabszego przeciwnika w sercu Łodzi. Jakie jest twoje nastawienie przed tym dzisiejszym spotkaniem?
Wiesz co, pozytywne. To jest najsłabszy z tych zespołów, z którymi graliśmy do tej pory. Przynajmniej patrząc na pozycję w tabeli, no bo to oczywiście boisko zweryfikuje wszystko. Natomiast patrząc na pozycję, patrząc na to, co się działo do tej pory, to zdecydowanie najsłabszy zespół. Ja jestem pozytywnie nastawiony, też miałem dzisiaj połączenie, rozmowę z Tomkiem z Mazur, <laughs> z naszym kibicem, który był w drodze na stadion. I Tomek jakby też obserwował ich między innymi w meczu z Pucharowym. Także mówi, że on liczy na 3-0.
On liczy na 3-0, tak? No to wiesz co, ja może nie jestem aż takim optymistą, jeżeli chodzi o to dzisiejsze spotkanie, natomiast liczę...
Ale, przepraszam, że wejdę w słowo,
Tak?
ale Tomek jadąc nie widział jeszcze składu.
Aha, <laughs> no o składzie za chwileczkę porozmawiamy, bo dla mnie tam jest pewna niespodzianka i rzecz, której się na pewno nie spodziewałem. Natomiast wrócę do swojej poprzedniej myśli. Mówiłem o tym, że nie jestem takim optymistą, tak, bo ja się w wyniku 3-0 nie spodziewam. Natomiast zwycięstwa już tak, pewnie jedną bramką i pewnie jak znam życie coś stracimy, ale liczę, że te dwie bramki z przodu już powinny być i to powinny być te pierwsze symptomy tego, że idzie do przodu, idzie lepiej. Więc ja się pokuszę o takie 2-1 jako zwycięstwo Widzewa, no bo jeśli wygrywać, no to z kim jak nie ze Stomilem, no nie oszukujmy się, drużyna, która aktualnie jeszcze nie zdobyła bramki, no zdobyła jeden punkt, czyli dzięki temu jest wyżej w tabeli, bo ma jeden bezbramkowy remis, natomiast nie strzeliła do tej pory bramki, no siła ofensywna niewielka póki co. Dwa, drużyna też w lekkiej rozsypce i tam są małe kłopoty, no więc trzeba to wykorzystywać. Z kim się przełamywać, jeżeli nie ze słabym Stomilem, bo trzeba to powiedzieć. Ja przepraszam, że może tak od razu buńczucznie podchodzę do tematu, a niby nie powinienem, że tej pokory nie trzymam, ale nie, no dzisiaj musi być zwycięstwo i ja tego wymagam od Widzewiaków. Tak jak z ŁKS-em spodziewałem się porażki i mówię, no niby nie byłem zaskoczony przebiegiem spotkania, o tyle dzisiaj wymagam od Widzewiaków zwycięstwa.
Jeśli nie tu, to gdzie? Jeśli nie dzisiaj, to kiedy?
<laughs> Tak, tak.
No nie, no to zdecydowanie. Ja też jakby spodziewam się dzisiaj zwycięstwa, a ja się pokuszę nawet o takie 2-0. Natomiast dobrze, że ten mecz z takim teoretycznie słabszym zespołem jest po tych trzech meczach z najsilniejszymi, bo gdybyśmy, zakładając, trochę w fantastykę wejdźmy, wygrali sobie tak 2-3-0, idźmy przykładem Tomka, w pierwszym meczu, to mogłoby nas trochę uśpić i moglibyśmy sobie stwierdzić, kurczę, jaką mamy mega dobrą drużynę, zjemy tą ligę. A tu nam pokazały te pierwsze trzy mecze, gdzie mamy braki, jakie mamy braki. Trener Dobi też już ten zespół zdążył poznać. I teraz myślę, że coraz częściej będziemy widzieć taki zespół, który byśmy chcieli oglądać. Przynajmniej mam taką nadzieję.
No ja też mam taką nadzieję. Dobra, mamy godzinę 12:19. Spotkanie rozpoczyna się o godzinie 20:40. Tak jak wspominałem, jest to czwarta kolejka pierwszej ligi w sezonie 2020-2021. Może przedstawmy zestaw par oraz tabelę, jak wygląda aktualnie. Kolejka rozpoczęła się już w dniu wczorajszym. Swoje spotkanie rozgrywała Arka Gdynia, czyli spadkowicz z Ekstraklasy z Miedzią Legnica, z drużyną, która grała w barażach o wejście do Ekstraklasy. No wydawać by mogło, że to dosyć ciekawe i wyrównane spotkanie powinno być. No tak jednak nie było. 4-0 zwycięstwo Arki Gdynia. Drużyna wyraźnie pokazuje to, że jak najszybciej chce wrócić w szeregi ekstraklasowiczów, no i ja się wcale nie będę dziwił, jeżeli to będzie jedna z tych drużyn, która będzie gdzieś tam cały czas w topie grała. Tym bardziej, że Arka, pamiętajmy, miała jeszcze przerwę, ponieważ w poprzedniej kolejce ze względu na tam wykrycie koronawirusa u jednego z zawodników, czy ze sztabu szkoleniowego, już teraz nie pamiętam, mecz został przełożony z Górnikiem Łęczna. Także w dniu wczorajszym Arka Gdynia Miedź Legnica 4-0, no a dzisiaj już kolejne spotkania. O 12:40 nasze spotkanie, czyli Widzew Łódź Stomil Olsztyn, potem 16:30 Sandecja Nowy Sącz podejmie Odrę Opole, o 17:00 Zagłębie Sosnowiec zagra z naszym poprzednim rywalem, czyli Łódzkim Klubem Sportowym. O 18:00 Chrobry Głogów GKS Jastrzębie, również o 18:00 w Bełchatowie, tamtejszy Bełchatów spotka się ze swoim imiennikiem Stych, a o 20:00 Bruk-Bet Termalica Nieciecza podejmie Beniaminka pierwszej ligi, czyli Resovię Rzeszów. I tak wygląda zestaw par na dzień dzisiejszy. Dwa ostatnie spotkania jeszcze jutro w Kielcach Scyzoryki będą grały z Górnikiem Łęczna, a o godzinie 13:00, 20 minut później Radomiak Radom zagra z Puszczą Niepołomice. W sumie nie wiem, czy Radomiak już może grać u siebie, czy dalej gdzieś
Nie, z tego co wiem, to Radomiak chyba całą rundę będzie grał w Pruszkowie.
na obczyźnie. Aha, czyli Pruszków jest ostatecznie, bo tam słyszałem, że gdzieś tam jeszcze może te Puławy miały w końcu być i...
Gdzieś taka ostatnia, tak, ostatnio taka informacja mi, Ostatnio taka informacja mi mignęła, że jednak to będzie Pruszków do końca rundy przynajmniej.
Że jednak to będzie Pruszków. No dobra. Okej, jak wygląda tabela przed dzisiejszym spotkaniem? Oczywiście już z uwzględnieniem wyniku wczorajszego, czyli zwycięstwa Arki nad Miedzią. Na pierwszym miejscu Arka Gdynia 9 punktów, 11-2. Drugie miejsce premiowane awansem Łódzki Klub Sportowy również 9 punktów. Pozycje aktualnie barażowe: Radomiak Radom, Bruk-Bet Termalica Nieciecza, Miedź Legnica oraz Górnik Łęczna. Odpowiednio 9, 9, 6 i 6 punktów. No i potem już drużyny, które oczywiście gdzieś tam grają w środku tabeli, czyli Odra Opole, Korona Kielce, Chrobry Głogów, GKS Tychy, Zagłębie Sosnowiec, Resovia, 13 Puszcza Niepołomice, 14 GKS Bełchatów, 15 Stomil Olsztyn, 16 GKS Jastrzębie, 17 Sandecja Nowy Sącz. No i jedna drużyna w strefie spadkowej, niestety aktualnie jest to Widzew Łódź, ale głęboko wierzę w to, że po dzisiejszym spotkaniu będziemy już gdzieś tam na tych pozycjach 11-14 przybywać. Także chciałbym tego dzisiejszego zwycięstwa i oby dzisiaj do tego doszło. Dobra, mamy przedstawiony zestaw par, mamy przedstawioną tabelę. Przejdźmy w takim wypadku do składów na dzisiejsze spotkanie. Jako gościnni gospodarze najpierw zacznijmy od gości. Trener Adam Majewski desygnował następującą jedenastkę z jedynką w bramce Wiaczesław Skudriawcew, potem mamy Serafina Szotę, Wiktora Biedrzyckiego, Damiana Byrtka oraz Janusza Bucholca, który jest kapitanem drużyny. Jonathan Strauss, znany ze spotkań z Widzewem, chociażby w rezerwach Jagiellonii, czy też z Legionovii Legionowo. Potem mamy Macieja Spychałę, Jakuba Staszaka, Sama Van Huffela, Nikitę Kowalonkosa oraz Koki Hinokio. Ten Koki Hinokio to jest 19-latek i spodziewam się, że to będzie gość, który niedługo być może się z tego Stomilu jeszcze wyrwie wyżej. To jest taki jeden z piłkarzy, na którego na pewno trzeba będzie mocno zwrócić w dniu dzisiejszym uwagę. Jeśli chodzi o rezerwowych, mamy tak?
Ale powiem, tu jestem zaskoczony, bo nawet dzisiaj rozmawiając też z Tomkiem, on wspominał o trzech nazwiskach, czyli właśnie Bucholca, no bo to jest ten najbardziej doświadczony, Hinokio jako ten no, groźny, groźny Japończyk, ale wspominał też o Karolinie, a Karolina z tego co widzę to zaczyna na ławce.
Mhm. Mhm. Jak? Tak. Tak, zaczął na ławce i właśnie chcę przejść do rezerwowych. Mamy tak, Piotra Skibę, Jakuba Mosakowskiego, Grzegorza Lecha, jednego z doświadczonych piłkarzy ligowych, Macieja Serbintowicza, właśnie Juricha Karolinę, no jest na ławce rezerwowych. Pytanie, czy jakiś uraz, czy specjalnie taktyczne podejście trenera Majewskiego. 30 Damian Sierant, 32 Ingo van Weert i 55 Jakub Brdak. Jeśli chodzi o Widzewiaków, trener Dobi dzisiaj znowu zamieszał w koszyczku i znowu troszeczkę polosował, bo jest <laughs> parę pozycji, których się nie spodziewałem, że wyjdą tak jak wyszły, no ale to już przedstawiamy. W bramce Miłosz Mleczko, czyli utrzymał swoją pozycję z spotkania derbowego. Dalej mamy po prawej stronie Łukasza Kosakiewicza, w środku defensywy Krystian Nowak oraz Daniel Tanżyna, co chyba może wskazywać na to, że Michał Grudniewski jednak jeszcze nie jest tak przygotowany, żeby grać tak szybko dwa spotkania po sobie, bo wiadomo, że on wyszedł w pierwszej jedenastce w meczu z ŁKS-em i zaprezentował się dobrze.
Ale to jest To jest dobra wiadomość, bo ja o tym też mówiłem, czy w ostatniej dzisiaj audycji, czy dzisiaj też w Dzień Dobry, że Michał Grudniewski po prostu fizycznie jeszcze nie dojechał, ale to jest jakby zrozumiałe, bo on stosunkowo późno przyszedł, on gdzieś tam nie trenował, nie grał i mimo że był jednym z lepszych zawodników Widzewa w tym meczu derbowym, no to jednak powinien zacząć na ławce, bo nie wiadomo, jaka będzie intensywność tego spotkania dzisiejszego, a tak mielibyśmy pewne, że koło 60-70 minuty musielibyśmy już na pewno stopera zmieniać, a stoperów się raczej nie zmienia, no to chodzi o to, żeby to był monolit i dokładnie.
No nie powinniśmy tracić zmiany na to, dokładnie, dokładnie tak. No mówię, mamy tak, no mamy Daniela Tanżynę, jakby na to nie patrzeć, który też jest doświadczonym defensywnym zawodnikiem i wydaje mi się, że on tam udźwignie presję gry, no na pewno przed Stomilem Olsztyn, no już nie oszukujmy się. Na lewej obronie Filip Becht, czyli zostaje Filip po meczu derbowym. No i mamy potem drugą linię. Tu jest dosyć ciekawa druga linia zbudowana, bo najprawdopodobniej na prawej stronie będziemy mieli w końcu na swojej pozycji Mateusza Michalskiego, co mnie bardzo mocno cieszy. Patryk Mucha, który raczej zejdzie w miejsce Bartka Poczobuta, który pauzuje dzisiaj za kartki. Przed nim Mateusz Możdżeń, po lewej stronie i tu mnie, to jest właśnie ta rzecz, o która no, boli mnie mocno, bo ja nie trawię tego piłkarza i nie wiem, czy on ma haki na trenerów, czy co się dzieje, czy ma zapisane minuty w kontrakcie, że musi grać. Henry Gojama z numerem 7. I teraz tak, dwóch ofensywnie usposobionych zawodników, Mervel Fundambu oraz Marcin Robak. No Marcin Robak wiadomo na szpicy, natomiast Mervel Fundambu. I pytanie, czy on wyjdzie razem w linii z Marcinem Robakiem, w co wątpię, bo to nie jest napastnik. Chyba raczej jako podwieszony na dziesiątce Mervel Fundambu będziemy tutaj go mogli tak oglądać.
Jeżeli się nie okaże, że trener w ogóle zamieszał, bo też jakby powiem szczerze, wrzucę znowu kamyczek do ogródka działu prasowego klubu. Nie wiem, zakładam, że to chyba nie jest kwestia mojego telefonu, ale nie rozumiem, dlaczego nie możemy podawać tego składu na stronie po prostu po pozycjach, a my podajemy numerami, no co jest bzdurne, no bo teraz może się za chwilę okazać, że Merwej jednak zacznie sobie na prawej pomocy, a z przodu będzie biegał Mateusz Michalski, no bo też skoro tak trener wyszedł na Chrobry i na skrzydle też wyszedł Merwej w derbach, no to teraz nagle byśmy przestawili go do przodu? To też jest zastanawiające.
Nie wiem.
I ja tego jeszcze nie wiem, ja nie jestem w stanie na ten moment ocenić, czy to jest pomoc, czy to jest napad.
No może wiadomo jakie gromy poszły na trenera, że to... Znaczy wiadomo jakie gromy poszły na trenera za to, że Mervela gdzieś tam wystawił na skrzydle, chociaż był najlepszym zawodnikiem Widzewa w derbach, no ale... No wyszło jak wyszło. Dobra, rezerwowi Wojciech Pawłowski, 95 Patryk Stępiński, 2 Michał Grudniewski, potem Sebastian Rudol, Daniel Mąka, Michael Ameo, Dominik Kun, Robert Prochownik pojawił się ponownie, widzę na ławce rezerwowej Procho, więc wyciągnięty gdzieś tam z drużyny rezerw. No i ostatnim piłkarzem Karol Czubak. Także tak prezentuje się ławka rezerwowych również w Widzewie. Natomiast tak, Mamy osobę, która będzie komentować dla was dzisiejsze spotkanie, czyli Maćka Wojciechowskiego. Maciek jest już na stadionie. Być może on udzieli nam odpowiedzi na parę pytań, które tutaj padło, czyli właśnie to, jak wychodzi Widzew, jak będzie ustawiony. Być może on na trybunie prasowej dostał rozpiskę po pozycjach, <laughs> tak jak ty powiedziałeś, i będzie mógł nam coś więcej powiedzieć. Drogi Maćku, czy się słyszymy i czy coś wiesz więcej od nas?
Dzień dobry Państwu, tak, słyszymy się, cześć Maciek, cześć Marcin. No niestety nie odpowiem na to pytanie jeszcze w tym momencie, ponieważ nie mamy takiej rozpiski graficznej, ale no liczę na to, mam nadzieję, że wreszcie trener Dobi pójdzie po rozum do głowy i wystawi Merveille'a Fundambu w parze z Marcinem Robakiem, ewentualnie pod nim, natomiast Mateusz Michalski wróci na skrzydło, tam gdzie go widzieliśmy przy pierwszym podejściu do gry w Widzewie przez wiele lat oraz za czym tęsknimy, gdzie to wypalało naprawdę, naprawdę dobrze. Ja również byłem zdziwiony, gdy dowiedziałem się, że dzisiaj w pierwszym składzie wybiega Henryk Oyama, ale dowiedziałem się o tym już wczoraj i tylko tak nie chciałem o tym głośno mówić, bo nie dowierzałem po prostu i okazało się, że faktycznie jest Henryk Oyama i to rzeczywiście największe moim zdaniem zaskoczenie. Do końca też nie było wiadomo, czy wystąpi od początku Michał Grudniewski, ale tutaj potwierdziły się też te przecieki z treningu, których nie chcieliśmy gdzieś kolportować wczoraj, że Michał jest po prostu fizycznie jeszcze nie na takim poziomie, aby grywać po 90 minut i uznał trener Dobi, że nie ma sensu, aby wstawiać stopera do składu, który być może nie zagra pełnego meczu, bo od razu automatycznie traci zmianę na środku obrony. Zobaczymy, jak ta jednorazowa zsyłka na ławkę w derbach podziała na Daniela Tanżynę. On wszedł w meczu z ŁKS-em z ławki rezerwowych, nie zagrał jakichś super złych zawodów, ale też nic wielkiego nie pokazał, chociaż miał celny strzał, więc to należy docenić. Zobaczymy, jak on się dzisiaj spisze. No ja liczę na to, że Fundambu zagra obok Robaka albo za Robakiem, ale w osi bramki, natomiast Michalski na boku. Natomiast jeszcze jedna rzecz, tutaj bardzo ciekawie to wychwycił Kamil z portalu Widzew to my. Otóż ta zmiana w zespole Stomilu, to posadzenie na ławce Karoliny, Juricha Karoliny, bierze się z tego, że trener Adam Majewski dokonał zmiany wśród trzech obrońców, bo przypomnę, Stomil Olsztyn to jest zespół, który w swojej taktyce wyjściowej ma trzech środkowych obrońców i dwóch wahadłowych, a więc takie typowe 3-5-2 albo 3-4-3. I tam doszło do zmiany jednego z tych stoperów. Jakub Staszak zastąpił Jakuba Mosakowskiego, a ponieważ Mosakowski był młodzieżowcem, no to musiał dokonać jakiejś zmiany i musiał zdjąć jeszcze jednego zawodnika, bo wszedł w jego miejsce doświadczony Damian Byrtek, a skoro tak, no to trzeba było jakiegoś młodzieżowca wprowadzić na inną pozycję i stąd szansa dla Jakuba Staszaka, który prawdopodobnie będzie lewym wahadłowym w miejsce Karoliny. Czyli zmiana na środku obrony doświadczonego Byrtka za młodzieżowca wymusiła kolejną zmianę, żeby dla tego młodzieżowca znaleźć miejsce w składzie. Tak to wygląda, ale no efekt jest taki, że Stomil nadal to zespół, który jeszcze nie strzelił bramki w tym sezonie, który ma problem z napastnikami, bo Wybór Majewskiego, trenera Majewskiego jest bardzo ograniczony. W pierwszym składzie ponownie wychodzi Nikita Kowalonkos, zawodnik rodem z Łotwy, natomiast jego jedynym tak naprawdę poważnym rywalem w walce o miejsce w składzie jest Jakub Brdak, któremu, uwaga, 15 lat, więc no 15-latek <laughs> jeszcze nie jest na takim poziomie, aby zaczynać mecze od początku, więc spodziewam się, że w Stomilu jeszcze będą szukać, póki trwa okno transferowe, jakiegoś napastnika, bo to jest wszystko efekt odejścia najlepszego strzelca zespołu w poprzednim sezonie, czyli piłkarza Szymona Sobczaka, który przeniósł się do Jagiellonii Białystok.
<laughs>
On strzelił 10 bramek w poprzednim sezonie i tej luki w Olsztynie na razie nie udało się zapełnić. Jeszcze słówko co na trybunach. Ludzi mniej niż na derbach, można się było tego spodziewać. Oczywiście do meczu jeszcze kilka minut, więc pewnie się to jeszcze będzie z czasem zapełniać. Oczywiście znów te dwie trybuny puste, a więc za bramkami trybuna B i D. Murawa już pusta, trwa zabieranie piłek z rozgrzewki. No i za kilka chwil powinniśmy tutaj zobaczyć Stomil na boisku, później Widzew, bo te dwie drużyny wychodzą oddzielnie w myśl tych przepisów koronawirusowych. No i za mniej więcej 8 minut rozpocznie się mecz, na który Was już serdecznie i Państwa też zapraszam.
Dobra, dzięki Maciek w takim wypadku za ten szybki raport z tego, co się dzieje aktualnie na trybunach. My będziemy ponownie się słyszeć, jak już tobie oddam głos, żebyś mógł skomentować dla naszych słuchaczy to dzisiejsze spotkanie. Maciek, no to mamy parę odpowiedzi, znaczy mamy odpowiedzi dotyczące chociaż Stomilu, prawda, i tego, dlaczego nie gra Karolina, tylko tak, a nie inaczej wygląda ta pierwsza jedenastka, także tutaj już nam Maciek to wytłumaczył.
Mhm.
Dzięki wielkie dla Kamila z WTM-u, no bo widać, że chłopak ma łeb na karku i <laughs> gdzieś tam tego poszukał i wynalazł. No to co, zostało nam dosłownie parę minut, powiedz mi, będzie dzisiaj zwycięstwo, nie?
Nie, no będzie zwycięstwo, no nie może być inaczej, musimy ten mecz wygrać. Ja też za dobrą monetę przyjmuję słowa wczoraj z rozmów totalnie swobodnych Adama i Artura z trenerem Smułką, że trener Smułka przewiduje 9 punktów w trzech najbliższych meczach. Czyli dzisiaj, potem Jastrzębie, ten mecz, który my będziemy grali jako teoretycznie gospodarz i Sosnowiec.
Jastrzębie i Sosnowiec.
I on tak to przewiduje, no i ja to biorę za dobrą monetę, także miejmy nadzieję, że
Znaczy ja ci powiem, Maciek, tak, jeżeli by się okazało, że Widzew zdobędzie 9 punktów w trzech najbliższych spotkaniach i po 6 spotkaniach będzie miał tą dziewiątkę zdobytą, to ja ci powiem, że nastroje w Łodzi się diametralnie zmienią i znowu będziemy największym mocarzem i znowu <laughs> będziemy walczyć o awans.
zdecydowanie. Tylko wiesz co, nie, no spokojnie, no to też nie popadajmy ze skrajności w skrajność, bo inne zespoły, Arka Daka na przykład może mieć już tych punktów 18 po kolejnych trzech spotkaniach i jeszcze jedno będzie miała zaległe.
Ale nie, ja wiem, o co chodzi. Nie. Tak, no. Mhm.
Natomiast no, my też nie jesteśmy tak słabi, jak wskazują na to ostatnie wyniki, także no, nie popadajmy ze skrajności w skrajność.
Znaczy, my się mierzyliśmy z bardzo dobrymi rywalami, wiesz, no Radomiak aktualnie w pierwszej trójce, ŁKS drugi w tabeli, prawda, no Chrobry Głogów gdzieś tam po środku gra, ale to jest drużyna, która była budowana od dawna i ona wie, co ma robić, poza tym mówię, no tam pierwsza bramka i błąd Pawłowskiego troszeczkę ustawiły to spotkanie.
Dokładnie.
Myślę, że gdyby tam wtedy ten Amejo strzelił na 1-1, to byłoby inaczej, no.
To nie jest tak, że my w tych meczach przegrywaliśmy, bo w każdym z nich byliśmy mega dużo, no bardzo słabi, tak?
Tak, bo nas klepali, dokładnie. Mhm.
No nie, no te bramki my traciliśmy głównie po błędach indywidualnych. To nie było tak, że jakiś zespół nas rozgrywał i nawet ten mecz derbowy. Pierwsza bramka błąd chyba Grudniewskiego i na pewno Bechta, druga bramka błąd Poczobuta albo innego zawodnika z pomocy, który nie stanął po prostu na piłce w momencie, kiedy Mucha był opatrywany za linią, przy rzucie sędziowskim, wykorzystali nasze gapiostwo i brak doświadczenia.
Mhm.
Co nie powinno się zdarzać, bo nie mamy zespołu, który jest niedoświadczony.
Nie na taki... Dokładnie, nie na takim poziomie rozgrywek, no.
Chrobry to samo. No, ja mam tylko nadzieję, że dzisiejszy mecz pokaże jedną rzecz,
Mhm.
że w czwartek o godzinie 10:25 zawodnik grający u nas z numerem 7, Henryk Oyama, będzie mógł już odprawiać się na lotnisku Chopina. Z tego co sprawdziłem, 369 zł kosztuje bilet do Tallina.
<laughs>
Ja nawet na tego polskiego busa mogę się dorzucić albo podrzucić go na lotnisko. Ja go po prostu już nie chcę oglądać w koszulce Widzewa. Mam nadzieję, że cichą, że może dzisiaj po prostu zagra koncert i będę musiał za 2 godziny szczekać to na antenie.
Tak, odczekać.
Bardzo sobie tego i wam życzę, ale jasne, kończymy.
Dobra, Maciek, przepraszam, że ci przerywam, ale dostaję sygnał już od Maćka Wojciechowskiego, że jest gotowy do komentowania, że piłkarze wychodzą na murawę, także drodzy słuchacze, my się już powolutku przenosimy na stadion Piłsudskiego 138. Krótki dżingiel zapowiadający mecz, a my się słyszymy ponownie w przerwie. Trzymajcie się.